Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak. Mam nadzieję, że macie dzisiaj udany dzień. A ja zapraszam Was na kolejny materiał z World of Tanks i tym razem ostatni z nowej gałązki czołgów ciężkich chińskich, czołg B Z siedemdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o poprzednie tiery, moja opinia niestety nie jest pozytywna na temat tych czołgów. Mocno się na nich zawiodłem, srodze się na nich przejechałem. Jeśli chodzi o dyszkę, już troszeczkę bitew rozegrałem i um, troszkę uprzedzę może pewne, pewne rzeczy, które będę chciał później powiedzieć, ale również ta dycha niestety mnie bardzo mocno rozczarowuje. Także jeśli chcecie zobaczyć bitewkę na tym pojeździe i posłuchać, co mam do powiedzenia, to oczywiście zapraszam. No dobrze, mapka nam się wczytuje. Oczywiście to jest linia Zygfryda, bitwa w trybie standardowym, losowanie na dychy na dziewiątki i bardzo duży plus, to znaczy nie ma artylerii, także bez baboka w tej bitwie. No i zobaczymy, co się uda zdziałać. Pierwsza ważna rzecz, słuchajcie, jeśli chodzi o te czołgi, to przed rozpoczęciem bitwy dobrze jest sobie od razu zaplanować, gdzie chcecie pojechać i gdzie będziecie próbowali zrobić dobry wynik i dobrą bitwę. Wynika to, powinno wynikać to z tego, że niestety mobilność wszystkich tych pojazdów jest beznadziejna. Oczywiście mamy tu dopałki rakietowe i można z nich korzystać, ale no słuchajcie, nie ma co ukrywać. W momencie, kiedy je się, <clears throat> przepraszam, kiedy je się wszystkie zużyje, no to prędkość przemieszczania się tego pojazdu jest chyba najgorsza w całej grze, mam takie wrażenie. Nie wiem, czy jest coś, co jeździ wolniej, ale naprawdę wygląda to tragicznie. No tutaj się troszkę nas zebrało. Tutaj widzę, jeden pan już trochę zrezygnował. Dobrze, bardzo dobrze. Ja tutaj sobie zerknę. Tak więc należy przed bitwą sobie od razu pomyśleć, gdzie będziecie jechać, żeby później nie trzeba było kombinować ze zmianą flanki, ze zmianą pozycji, bo będzie to mega trudne do zrobienia. I albo będziecie gonili później swoją drużynę i gonili wynik, albo nie daj Boże gdzieś przy jakimś przejeździe zostaniecie wyspotowani, a wtedy już nie mając na przykład dopałek, zostaniecie rozstrzelani w oka mgnieniu. Jeśli nawet będziecie mieli dopałkę, to i tak pewnie ze dwie bułki sobie zbierzecie. Niestety tak wygląda mobilność tego pojazdu. No niestety jest bardzo, bardzo słabo. Jeśli chodzi o działo, również jest mega kapryśne. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o przebijanie, to na wszystkich poziomach jest podobnie. No, trzeba mieć trochę szczęścia, żeby gdzieś tam się bez większych kłopotów wbijać, natomiast dosyć często niestety używa się pocisków premium.
I a, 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 i tu. O, nawet z podpałką weszło. I niestety dzięki temu, dzięki temu, <laughs> że używacie tych pocisków premium, no to niestety bitwy wychodzą dosyć, dosyć drogo. Aj, kurde, myślałem, że jeszcze go trafię. Natomiast, no tak jak mówię, no działo jest kapryśne, czasami naprawdę z bliskiej odległości się strzela i te pociski nie wchodzą. Gdzieś lądują, nie wiadomo gdzie, praktycznie nie wiadomo o co chodzi, ale nie tam, gdzie się mierzyło albo gdzie się wydawało, że ten pocisk wejdzie. Także to trzeba też mieć na uwadze. Jeśli chodzi o pancerz, no to dycha również tutaj przykładem nie świeci. Jak dobrze wiecie, ma takie trzy duże punkty na wieży, bardzo łatwe do przebicia, czyli jeden garnek, drugi garnek i po środku ten wystający taki element. Także granie na wieży tym pojazdem również jest mega, mega ryzykowne. Może tam się uda z burzaczka coś trafić. A może i nie. E, także no niestety jak na razie nie odkryłem zbytnio plusów tego pojazdu. Raczej, raczej same minusy. Liczyłem na trochę inny cel. Widzieliście sto dwadzieścia dwa. No, za dobrze to nie wygląda. Ale spróbujemy jeszcze, jeszcze raz. Tam leopardzik się gdzieś krzątał. No to, to mi tak tutaj nie, no nie, nie wyjeżdżaj tak. Chyba że ten typek jest na przeładowaniu. To, to zmienia postać rzeczy. Hmm. O, zobaczcie, jest ten. No niestety nie przebito pancerza. Z burzaczka, prawda? No niestety się nie udało. Szkoda. Z powrotem wracam do pesteczek premium. Tutaj sobie przy okazji jeszcze machnę na A P K. Nie ma, słuchajcie, co tym czołgiem szarżować. Taka prawda. Pancerz jest z tych raczej, tak jak mówiłem, słabszych, więc nie ma się co wygłupiać. Nie trafiono, nie przebito pancerza, no bosko. No nic, spróbujemy się dalej.
Rykoszet. Dobra, rzucimy sobie jakiś goldowy pocisk, pocisk, pociszczek, pocisk i spróbujemy za chwilę tutaj na gościa wyjechać. Pokaż no się dziubasku. No może, może tamten jednak. No, tamten za bardzo nieśmiały. Tutaj nasi wyjeżdżają i po prostu jeden po drugim giną. Co jest trochę głupie. Teoretycznie prowadzimy i w hapsach, i w pojazdach zniszczonych, więc jest dobrze. Ale ja tu za bardzo nie mam ruchu w tej chwili. Taka bitwa jest trochę, powiedziałbym, statyczna. Kurczę, jakby ta W Z się tu wychyliła, to byłoby fajnie. pięćdziesiąt siedem heavy tam. Okej. No dobrze, to się udało. To był mały, małe zaskoczenie pewnie dla niego. Tutaj się teraz ten pojawił. Pewnie zaraz dostanę bułę od boku. No, widzieliście to? Dolna płyta na zielono, blisko i pocisk gdzieś po prostu zniknął. Ja nie wiem, co tu się zadziało, prawdę mówiąc. Ale się nie zadziało. Dobrze, teraz może tył. Tak jest, zostało pięć H P, bosko. No to go staranujemy. Bum, udało się, dobrze. O, no to powiedzmy, że mogę Wam tutaj zaproponować jeden plus tego pojazdu, mianowicie właśnie możliwość taranowania. Kolejny strzał i kolejny chybiony strzał tego Fosza, który przecież jest dużym celem i to powinno bez problemu gdzieś tam w niego wleść.
No, tak jak teraz, że tak powiem, prawie z przyłożenia. No i cóż, no taka, taka bitewka to jest jedna, powiedziałbym, z lepszych bitew. No niestety, wow, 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 to było grubo się zaczęło i grubo się może skończyć, więc lepiej się cofnąć. Dobrze, że on tutaj, kurczę, zniknął, ale już go nie ma, okej. No to zostały tu jeszcze te pojazdy. No i spróbujemy już tą bitwę teraz dokończyć. Bitwa jest wygrana. Pytanie tylko, czy będzie możliwa opcja przetrwania tej bitwy. Tutaj akurat widzicie, nie ma dużych przestrzeni, że tak powiem, do pokonywania, więc tutaj, no i patrzcie, kolejny strzał i po prostu nie wiadomo, co z tym pociskiem się zadziało. W tym czołgu jest to, jest to nagminne, jest to po prostu tragedia. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje, o co tutaj biega. No ale to nie wyglądało dobrze. No dobra, widzimy się za chwilę w garażu. No dobrze, jesteśmy z powrotem w garażu. Zobaczmy, jak wyglądają wyniki tej bitwy. Mamy odznakę pierwszej klasy, więc to jest pozytyw, ogień skuteczny, ręka Boga, tutaj sobie użyję oczywiście bonusu. Na tle drużyny zobaczmy, jak to wypadło. Prawie pięć tysięcy uszkodzeń, dwa pojazdy zniszczone, więc można powiedzieć, że całkiem nieźle. No, reszta drużyny powiedzmy już troszeczkę, troszeczkę gorzej. Zobaczcie, ten Leopard przeciwników ponad, no prawie pięć i pół tysiąca, więc nieźle. I drugi Leopard również bardzo fajnie, cztery tysiące. Jeśli chodzi o wynik bitwy, no to mam jedenaście tysięcy na plusie. Bitwa trwała dziewięć minut, czyli dosyć długo jak na standardy WOTA. I przetrwałem bitwę do końca, <laughs> więc z tego jestem zadowolony. osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć punktów doświadczenia wpadło, więc to też jest dobrze. Teraz słuchajcie, tak jakby szybkie podsumowanie. Ta bitwa, nie patrzcie na to, bo ta bitwa naprawdę była jedną z lepszych bitew, jakie udało mi się rozegrać na tym pojeździe. Akurat tak się ułożyło. Ale widzieliście przynajmniej trzy, może cztery przypadki, kiedy naprawdę z bliskiej odległości strzelałem do przeciwnika i pocisk Gdzieś, nie wiem, no tak jakby gdzieś się rozpływał, leciał zupełnie gdzieś w inną stronę, tak jakby go nie było. Nie wiem, co się, co się tam zadziało. Tak ze cztery, trzy, cztery razy tak, tak było, więc to niestety dzieje się w tym czołgu i w tych na niższych tirach również dosyć często. Jeśli chodzi o same pojazdy, to powiem Wam tak. <clears throat> Zaczynając od szóstki, o tak może Wam zobrazuję, żeby to było lepiej, lepiej widać. Czyli tak, B Z pięćdziesiąt osiem, czołg jeszcze jako tako mi się nim grało, aczkolwiek rewelacji nie było. B Z sto sześćdziesiąt sześć, czołg, totalna kupa, totalny śmietnik. Jak dla mnie jest to najgorszy czołg w ogóle chyba w całym wocie ze wszystkich pojazdów. Tak beznadziejnego pojazdu ja naprawdę dawno, dawno nie widziałem. Mega, mega szrot. Dziewiątka. Dziewiątka to jest pojazd, który mi się grało najlepiej z tych wszystkich i jeśli miałbym dalej grać tymi pojazdami, to wygrał, wygrałbym, <laughs> to wybrałbym właśnie B Z sześćdziesiąt osiem. Dycha niestety dla mnie również kupa, nie spełniła moich oczekiwań i nikomu nie polecam robienia tego pojazdu. Wszystkie te pojazdy od siódemki do dziesiątki są wolne, ciężko jest zmienić pozycję, trzeba rozsądnie używać dopałek, mają problemy z przebijaniem, mają problemy z pancerzem. I nie wiem, co tam jeszcze by można powiedzieć, ale po prostu jeśli chodzi o tą gałązkę, jest to mega, mega nieudana gałązka. Pojazdy są według mnie na obecne standardy WOTA po prostu niegrywalne, tak? Są za wolne, są za słabe, nie budzą żadnego jakiegoś respektu na polu bitwy, nikt się nie boi tych pojazdów, więc granie nimi trochę jest marnowaniem czasu. Gdybym miał je ułożyć tak powiedzmy od pierwszego najlepszego do najgorszego, no to na pierwszym miejscu jako najlepszy byłby B Z sześćdziesiąt osiem, to jest pierwsze miejsce zdecydowanie. Drugi, albo inaczej, trzeci, trzeci ex aequo to byłby, byłby B Z pięćdziesiąt osiem i B Z siedemdziesiąt pięć, natomiast czwarty B Z sto sześćdziesiąt sześć jako najgorszy i największy śmietnik tej gałązki. Premka B Z sto siedemdziesiąt sześć, o ile dobrze pamiętam nazwę. To jest czołg, który naprawdę daje frajdę z grania, jest dużo lepszy, dużo przyjemniejszy. Tam jak fajnie wejdzie strzał, to przynajmniej jest banan na twarzy, bo przynajmniej zrobiło się fajne uszkodzenia. Natomiast niestety ósemka drzewkowa szrot, dycha <clears throat> z siódemką na jednym poziomie, więc rewelacji nie ma. Dziewiątka jakoś tam powiedzmy daje.
radę. Tak więc nie polecam tych czołgów, nie polecam tej gałązki, chyba że za jakiś czas Wargaming dojdzie do wniosku, że trzeba coś tutaj ulepszyć, dać jakieś delikatne buffy, bo w tej chwili w mojej ocenie, pamiętajcie, to jest moja ocena, jest po prostu tragedia, jest po prostu mega, mega kiepsko. Także jeśli ktoś się zastanawia, czy wchodzić w te czołgi, robić te czołgi, ja uważam, że jest to strata czasu i zmarnowany exp i zmarnowany, zmarnowana kasiora później na kupowanie tych pojazdów. W innych drzewkach są zdecydowanie fajniejsze i przyjemniejsze w graniu czołgi, także trzeba się mega zastanowić, czy warto je robić. Ja bym ich teraz już nie robił. No dobra, słuchajcie, tym oto optymistycznym akcentem zakończyliśmy sobie rozgrywkę i analizę chińskich czołgów ciężkich, tej nowej gałązki. No i cóż, niedługo zrobię kolejny filmik na temat moda, o którym ostatnio jest dosyć głośno i również tam coś powiem na ten temat, co myślę o tym modzie i co myślę w ogóle jakby o tej sytuacji związanej z tym modem. Także czekajcie na kolejny filmik. Na razie trzymajcie się, do następnego. Cześć!